Żółto-pomarańczowe światło i drewniana boazeria w przedpokoju. Drodzy Państwo, jestem przekonany, że wielu z Was w tej chwili wróciło wspomnieniami do lat 90. Mieszkanie do remontu w Nysie. Zapraszam. Proszę się przyznać w komentarzach, kto z Państwa w latach młodości przefrunął przez szkło w takich drzwiach. Znajdujemy się w największym pomieszczeniu tego mieszkania, czyli salonie. Metraż pozwala na przyjemne wykorzystanie przestrzeni, a za oknem rozpościera się zieleń. Proszę wyobrazić sobie, jak przyjemnie będzie tutaj, kiedy mieszkanie będzie wykończone. Teraz szybkim krokiem przechodzę do kuchni. W zasadzie był tutaj mały pokój z aneksem kuchennym. Z chęcią poznam Wasze propozycje, jak można wykorzystać tą przestrzeń. Może duża kuchnia? Kuchnia połączona z jadalnią? Zapraszam do sekcji komentarzy. Łazienka tylko utwierdza nas w przekonaniu, że to mieszkanie idealnie odwzorowuje trendy lat 90. A czy Wy mieliście takie płytki u siebie w mieszkaniu? Zastanawiam się, jaką wizję będzie miał nowy właściciel i jaki efekt uzyska po remoncie. Zapraszam Państwa do zapoznania się z ofertą ulica Komisji Edukacji Narodowej w Nysie. Marcel Woszczyński.